Kiedyś strona B dwa B była wizytówką. Pokazywała misję, wartości, nagrody. Dziś musi być strategicznym elementem Twojej strategii, który pomaga w procesie decyzyjnym klientów i buduje relacje biznesowe. Strona internetowa w B dwa B to żywy organizm, który trzeba obserwować i systematycznie poprawiać. Dlatego pracujemy w cyklu. Stawiamy hipotezę, testujemy, analizujemy dane, podejmujemy decyzje i wprowadzamy kolejne iteracje. Korzystamy z narzędzi takich jak Microsoft Clarity, żeby zobaczyć heatmapy, nagrania z sesji, przewijanie, e, czy punkty uwagi. Równolegle prowadzimy rozmowy z klientami, pięć do dziesięciu dłuższych wywiadów. Pytamy, co było jasne, co, co nie, czego szukali, czego zabrakło. To daje kontekst, którego nie znajdziemy w analityce. I najważniejsze, nie traktujemy tego jako jednorazowy projekt. To proces, który rozwija się razem z Waszym biznesem i zespołem sprzedażowym.